ARUTAN wita. Dzisiaj Mercedes Sprinter pięćset szesnaście C D I W dziewięćset dziesięć, trzecia generacja. Problem jest, jest, yy, zobaczcie, z przodu ma kamerę, tak? I teraz tak, on dostał w przód, czyli kabel się zepsuł od kamery i trzeba wymienić kabel od przedniej kamery. Eee, <clears throat> najpierw wam pokażę drogę tego kabla, czyli ten kabel idzie tu, trzeba rozwalić zderzak, no najlepiej cały. Ja kawałek sobie ściągłem, lampa z przodu, tak, i idziemy do środka do, przez separatę, tak. Wchodzimy do środeczka, tak, idzie tutaj, idzie tu, idzie tu, idzie tu. Już wam... O, idzie aż pod, pod siedzenie kierowcy. Tak, tu mam akumulator. Jak widzieli, widzicie, trzeba rozwalić wszystko, siedzenia, całą tą, tę gumę, gumy, e, część z przodu tych plastików, żeby dojść tutaj z tym kablem, żeby go znaleźć. Teraz tak, to jest ten, ta zielona wtyczka, to jest kamera z przodu. Na czym polega problem tego Sprintera? Problem polega na tym, że yy, dostępny w sprzedaży jest kabel z niebieską wty-, wtyczką. Zobaczcie, tak? O numerze, widzicie, dwadzieścia dziewięć zero zero, końcówka. Jest też, jeżeli, jeżeli szukamy kabli, jest też kabel dwadzieścia osiem zero zero końcówka, ale w ogóle on jest niedostępny. I teraz tak, ten kabel niebieska wtyczka, biała do przodu, idzie tutaj do szyby. Tak, to jest ten asystent na szybę. Tu jest cały ten Steuergerät od tych, od tych, od tych kamer. Luster, luster, to jest kamera z tyłu. Tak, to jest ta, to jest ta niebieska kamera z tyłu, plus lusterka boczne, prawe, lewe. No i ta z przodu kamera zielona, wtyczka. Każda wtyczka się różni, kabel, kabel każdy jest inny. Na czym polega problem tego Sprintera? Otóż na tym, że tego kabla już nie dostaniemy. Tak? W Mercedesie, gdyż Mercedes mówi, taki kabel u nas nie występuje.
Tak? Oczywiście na kablu jest jakaś tam czeska etykietka, że, że on tam został wyprodukowany i po prostu tutaj wsadzony, ale numeru Mercedesa nie ma. Więc, więc trzeba teraz wymienić całą tą wiązkę. Już wam pokazuję. Jedziemy odtąd, będziemy jechać. Tak. Tutaj. Zaraz przejdę z drugiej strony, to wam pokażę dalej. Tak. I będziemy jechać od tego siedzenia, tak? Zobaczcie kierowcy. Tak. Będziemy jechać tą całą wiązkę. Tam do przodu, do, do, do tak. Tam, tu, do, do gniazd bezpieczników wszystkie wtyczki. Tutaj do góry też musimy rozbebeszyć wszystko. Z przodu, zobaczcie, jedziemy do przodu, plus wiązki, tam wtyczki do, do silnika. Cała wiązka kosztuje, z tego co się dowiadywałem, to półtora tysiąca euro. I taka przyjemność kosztuje, jeżeli macie jakąś stłuczkę. No wystarczy, że wam, nie musicie jechać, wjechać w kogoś. Wystarczy, jeleń wam skoczy, pognie, bo to plastiki. Tu same plastiki są, tu nic nie ma już metalu. Tu same plastiki. Kabel ciachnie i macie półtora tysiąca euro w plecy, już nie wspomnę. Rozbieranie tego to jest co najmniej osiem godzin i, i następne złożenie, wymiana, trzy dni roboty. Co najmniej, no tak dobrej roboty, trzy dni. Dla wprawnego elektryka, no może trochę mniej, ale trzy dni trzeba liczyć. No tak fajnie teraz to kurwa wygląda wszystko w tym dwudziestym pierwszym wieku z tymi, z tymi asystentami, kamerami, komputerami. To wszystko są koszta. No tak wam mówię, dobra. ARUTAN pozdrawia. Nara. Taka informacja odnośnie Sprintera.